Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Międzypokoleniówka, jak każdego tygodnia, spotykamy się z panem mecenasem po jakiejś małej przerwie. Przedstawiam jeszcze raz pana mecenasa, pan Filip Wołoszczak z Fundacji Instytut na Rzecz Kultury Prawnej Ordo Iuris.
Dzień dobry.
Witamy pana bardzo
Dzień dobry.
Dzień dobry. Bardzo nam miło, że się Pan z nami znów spotkał, choć temat chyba nie
serdecznie.
Dziękuję za zaproszenie.
będzie... Bardzo się cieszymy, czyli cała inicjatywa Stop Przemocy. Mam nadzieję, że już ktoś do tej pory skorzystał też i z Waszej pomocy. Wiem, że Was obowiązuje pewnie tajemnica, więc nie podpytujemy.
Dokładnie, ale można się zgłaszać. Zapraszamy do kontaktu.
Ale można się zgłaszać, tak. I dzisiaj nam przypadł taki rodzaj przemocy, tak jak rozmawialiśmy wcześniej. Myślę, że już nie będziemy przypominać, czym jest przemoc. Jeżeli ktoś z Was trafi na ten odcinek jako pierwszy, to cofnijcie się do odcinka, który jest pod tytułem Międzypokoleniówka o przemocy fizycznej. Tam będziecie mieć wprowadzenie, czym jest przemoc, jakie są rodzaje przemocy. A dzisiaj o takiej przemocy, której nie widać. Czyli dzisiaj byśmy chcieli porozmawiać o przemocy psychicznej. O tym rodzaju, którego nie widać, który nie powoduje siniaka pod okiem.
A boli bardzo.
Czasem bardziej boli niż ten siniak. Więc co takiego wchodzi w ten zakres przemocy psychicznej? Bo to jest tak rzadko definiowane, że dużo osób sobie nie zdaje sprawy.
Więc wracając może do definicji z ustawy, którą wcześniej przytaczałem, tak, w wcześniejszym odcinku, jest to zachowanie wielorazowe lub jednorazowe, które wobec adresata jest w jakiś sposób nieprzyjemne. Tak?
Mhm.
Powoduje gorsze samopoczucie, niższą samoocenę, a zgodnie z definicją ustawową nawet jest to naruszenie dóbr osobistych, czyli taka dość lekka dolegliwość psychiczna, która podważa jakieś kompetencje, czy umiejętności, czy inne jeszcze formy.
Mhm. Mhm.
Więc zgodnie <clears throat> z ustawą o przeciwdziałaniu przemocy ta przemoc psychologiczna jest najszersza. Tak?
Mhm.
Najszersza w zakresie, o którym jeszcze rozmawiamy, a tutaj też w ramach tych definicji przemocowych trzeba powiedzieć o tej przemocy, która może być jako oddzielna forma przemocy, może być jako forma przemocy psychologicznej, czyli przemoc ekonomiczna.
Mhm.
Czyli zabieranie pieniędzy, wydzielanie pieniędzy, rozliczanie co do złotówki z pieniędzy udzielonych na zakupy, <laughs> czy podobne sytuacje.
Mhm.
To też może być takie uzależnienie drugiej osoby, tak? Nie idziesz do pracy, ja ci daję pieniądze, a później, no niestety, to są moje pieniądze,
Tak, dokładnie.
Czyli na zasadzie,
tak?
Tak.
ty nie idź, kochanie, do pracy, ty się zajmij domem, ja tyle zarabiam, a później...
No na przykład to, albo w drugą stronę, no ty zarabiasz, to dawaj mi te pieniądze, bo ja wiem, jak je wydać, a ty źle wydasz.
Mhm.
Takie formy też, że tak powiem, może nie tyle, że widziałem,
Mhm.
Ale
Ale są.
ale są Na pewno są, tak?
zdarzają się. Mhm. Mhm.
Bez dwóch zdań. I to jest o tyle, przemoc fizyczna, wszyscy ją widzimy, tak? Można ją dla mnie jako dla prawnika dość łatwo zakwalifikować jako przestępstwo takie, owakie, czy taką formę naruszenia prawa.
Tak.
Przemoc psychiczna jest o tyle ciężka, że trudno ją w pewnym zakresie udowodnić, tak? A też oczywiście mogę o czymś zapomnieć, tak? Ale głównym przestępstwem, jeżeli mówimy o reakcji prawnej państwa, no to widziałbym przestępstwo znęcania, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli tam długotrwałe działanie na niekorzyść tego, na niekorzyść ofiary
Mhm.
i groźbę może jeszcze ewentualnie, jeżeli znęcanie się, znaczy jeżeli ta przemoc psychiczna dotyczy groźby rychłej przemocy <laughs> fizycznej,
No tak, no tak. Ale znęcanie się jest taką klauzulą generalną, tak? Bo wszystko można w to znęcanie się wrzucić chyba.
To bardziej w przemoc wszystko, tak, no bo już co do znęcania to i policja ma większe doświadczenie i sądy mają większe doświadczenie i to rzeczywiście w takim czy innym zakresie działa.
Bardziej przemoc? Mhm. Mhm. Mhm.
Niemniej jest to najcięższa forma, bardzo ciężka dla mnie jako praktyka do uchwycenia przemocy ze względów dowodowych, ale też jej
Mhm.
Mhm.
spektrum jest takie szerokie, że to jest od kwestii, które są przestępstwem, tak jak mówię, znęcania, poprzez czyny, które są przemocą, ale które się nie kwalifikują do żadnych z elementów pomocy, czy to cywilnej, czy karnej i są jedynie kwestiami na przykład, i znów do tego wracamy, zidentyfikowania tego i rozwiązania przez samych uczestników wewnętrznie.
Mhm.
Czyli najlepsza oczywiście <laughs> forma rozwiązywania sporów, czyli czy to mediacjami, czy zwróceniem się do osób, które przeszły taki sam problem, tak?
Mhm. Ale tak poprosiłybyśmy Pana, tak jak w poprzednim odcinku, o taki, w cudzysłów to wezmę, katalog zachowań przemocowych z tej serii zachowań przemocy psychicznej, bo myślę, że część z widzów nie ma pojęcia, że jest ofiarami i to też wypływało z tych
Mhm. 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 Przemoc, jasne.
Tak, bo tej przemocy psychicznej po prostu nie widać, tak?
maili, które do nas przychodziły.
Odczuwam osobiście, ktoś odczuwa, czy ja, czy ktoś, czy boli mnie serce, boli mnie głowa, źle się czuję po takim czymś, tak? Ale nikt, wcale nie musi mi ktoś uwierzyć, że ja jestem ofiarą przemocy psychicznej. I właśnie, jak to...
Czyli ten katalog, prosimy o katalog po prostu zachowań
Tak, tak.
Czyli powiedział, tak wymieniając, próbuję <laughs> na palcach wymienić od obrażania, czyli po prostu stosowania słów powszechnie używanych za obraźliwe, tak?
przemocowych. Mhm. Mhm.
To jeszcze oczywiście możemy tutaj mówić o jakimś przestępstwie pomówienia, zniesławienia, ale to zakładam, że osoby poddane przemocy, to dla nich jest najmniej ważne, bardziej jest wyrwanie się z znalezienie skutecznego środka, ten może być niekoniecznie skuteczny, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Od wyzywania, deprymowania w sensie, no tak, no znów źle zrobiłeś, zrobiłaś, no ale czego się można po tobie spodziewać? No.
Mhm.
Mhm.
Nie myślisz?
<laughs> Tak.
Mhm.
Przez kłótnie, czy tam krzyczenie, wyżywanie się na takiej osobie, poprzez obrażanie się, to też jestem w stanie sobie wyobrazić.
A, takie potoczne strzelanie focha.
Tak, w sensie kupiłeś mleko?
Mhm.
Nie, nie kupiłem. Boże, tobie coś dać. I obrażenie, i to wywołuje wtedy poczucie winy u tego
Mhm. Kupiłam sobie sukienkę. Po co?
u odbiorcy przemocy, tak?
Tak.
Poprzez to, co rozmawialiśmy, bo przemoc ekonomiczną, czyli no wydzielanie tych pieniędzy. Dobrze, daję ci 200 zł, pójdź, zrób zakupy na cały tydzień, ale zwróć paragony, żebym podliczył, co kupiłaś, ile wydałaś, ile mi zwróciłaś, poprzez wydzielanie tych pieniędzy w ogóle na życie, czy to też zabieranie, chociaż tutaj się kwalifikuje też jako przestępstwo, nie wiem, jakiegoś przywłaszczenia czy kradzieży.
Mhm.
O krzykach mówiliśmy, o wszczynaniu na przykład awantur, deprecjonowaniu danej osoby.
Mhm. Czyli takim poniżaniu.
Tak, dokładnie wszystkie te czyny, powiedziałbym, czy te zachowania, że to jest przemoc psychiczna.
Mhm. A czy szantaż emocjonalny też wchodzi w przemoc psychiczną?
Jak najbardziej. To jest inna troszkę postać tego wywoływania poczucia winy.
Mhm. Czyli jak ja wiem, że jestem niedobry czy niedobra, ale jak mnie zostawisz, to pójdę sobie, zrobię krzywdę.
Albo wywoływanie poczucia winy na początku, no przez twoje niedobre zachowanie ja teraz jestem
Mhm. Mhm. A to miałyśmy taką...
skrzywdzony, ja teraz jestem skrzywdzony, skrzywdzona, więc no musisz mnie przepraszać i no to musisz przepraszać, to jest jakiś skutek, no ale najważniejszy skutek moim zdaniem dla takiego odbiorcy przemocy, dla ofiary przemocy jest kwestia złego samopoczucia, no bo ja wtedy myślę, że osobie, którą kocham, która jest dla mnie ważna, zrobiłem przykrość.
Mhm. Mhm.
Więc jak zrobiłem przykrość tej osobie, no to muszę przeprosić.
Mhm. To przeproszę.
To znaczy, że to ja jestem tym złym, czyli to jest całkowite odwrócenie tej sytuacji.
Tak. Mhm. No, przypominam sobie jedną taką sytuację właśnie z osób, które się do nas zgłaszały. I to nawet nie małżeństwo, tylko para. Już tutaj nie powiem, która płeć się zgłosiła, ale sytuacja właśnie, że ta osoba jest wyzywana, poszturchiwana, ale głównie z tą przemocą psychiczną. Przy czym ta osoba usłyszała, jakbym był, czy też była tak z kimś innym, to by było dobrze, a to ty mnie doprowadzasz do takiego stanu, że ja się tak zachowuję.
No to też klasyczny przykład <laughs> przemocy psychicznej.
Mhm.
Tak.
Mhm.
Do czego doprowadza taka przemoc psychiczna drugą osobę?
Takie, jeżeli z doświadczenia, prawda, pan spotyka się, jakie są efekty tego, jeżeli to jest niezatrzymane?
To czy to tak jak to jest kwestia bardzo, bardzo psychologiczna i bardzo indywidualna. Z tego, co ja widzę po Ludziach, którzy się czy to do nas zgłaszają, czy do mnie osobiście. Taka przemoc psychiczna bardzo tak podważa poczucie własnej wartości, stawia tego sprawcę przemocy wyżej i to, czy to wyżej w zakresie, no on jest lepszy, czy tam ona jest lepsza, to ja jestem ten zły.
Mhm. Mhm.
I ja tutaj używam własnego sformułowania, nie wiem, czy ono jest poprawne psychologiczne, do takiego współuzależnienia czy uzależnienia tej ofiary przemocy od sprawcy przemocy.
Mhm.
Bo jeżeli mówimy o tych pierwszej rzeczy, czyli o zmianie poczucia własnej wartości, to taka osoba później myśli, i to jest moim zdaniem straszne, aha, no to ja nie mogę od niego, od niej odejść, no bo to jest najlepsze, co mi się trafiło, jak pójdę
Ale tak tamta osoba mówiła, tak.
gdzie indziej, no to gdzie ja pójdę?
Mhm.
Nikt mnie nie będzie chciał.
To wrócę do
Tak.
Tak.
mamy i będę żyć z kotem i z rodzicami.
Mhm. Mhm.
No tak
No, tak.
Dokładnie. Tak.
spłycając, ale moim zdaniem to jest bardzo niebezpieczne psychologicznie z tego względu, że po prostu współuzależnia tą osobę i trudno jest się później z tego wyrwać.
Mhm.
No bo to też taka przemoc psychiczna nie trwa dzień czy dwa, to nie jest...
Tak, bo to też tak wiadomo. Mhm. To się składa.
Tak, to jest miesiące, lata i później jeżeli osoba taka jest trenowana w ten sposób, no to nie jest później jeden dzień czy jeden tydzień, że tak.
Tak. Dokładnie. Przyzwyczaja się do takiego traktowania, tak?
I cały czas pomniejsza swoją własną wartość.
Tak. I później mówi, no pójdę tak jak pan mecenas mówi, pójdę, nie mam gdzie, nie dam sobie rady. A tu...
Bo często też tak mi się wydaje, że sprawcy właśnie przemocy psychicznej utwierdzają, że jesteś nikim, że sobie nie poradzisz beze mnie.
Tak, dokładnie.
A to tak nie jest, słuchajcie, to tak nie jest.
I też często niestety dzieci z takich domów wyrastają bardzo w ogromnych kompleksach, ale to na czym mi zależy, żebyśmy powiedzieli, jakie słowa są tymi takimi bardzo świadczącymi, że to już jest przemoc psychiczna, bo to często są właśnie słowa, to obrażanie, ale tak dajmy kilka przykładów, bo...
Znaczy ja bym nawet obrócił to pytanie.
Mhm.
Nie słowa, tylko mówiąc oczywiście w sensie nie o nadwrażliwych ludziach i niewrażliwych ludziach, o takich normalnych odbiorcach, powiedziałbym, że słowa tutaj, które używa sprawca przemocy, są drugorzędne.
Mhm. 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 Mhm.
Bardziej moim zdaniem ważne jest, jak te słowa są odbierane. No bo może jesteśmy w stanie sobie wyobrazić sytuację, że nie padną zwykłe słowa typu wulgarne słowa.
Mhm. Mhm.
Padnie to nawet nie wykrzyczane, ale powiedziane w taki sposób, bardzo piękną polszczyzną
Mhm.
Mhm.
<laughs> literacką i ta osoba, do której to jest adresowane, się o wiele gorzej poczuje, niż gdyby została okrzyczana. Więc bardziej bym w tym zakresie i też przez pryzmat definicji przemocy z ustawy o przeciwdziałaniu przemocy brał pod uwagę, jak takie słowa są odbierane przez samego odbiorcę tych słów.
Mhm.
Czyli jeżeli sprawiają mi przykrość te słowa, podważają poczucie własnej wartości, często też są nieusprawiedliwione, bo to kwestia usprawiedliwienia to jeszcze inna <laughs> szeroka kwestia, bo też nie wszystko da się usprawiedliwić, tak?
Znaczy, tak jak czy... Mhm. Mhm. Mhm.
To od razu sobie powiedzmy, że to też jest mechanizm obronny jakoś osób poddanych ofiar przemocy, że usprawiedliwiają zachowanie sprawcy swoim zachowaniem, no co też moim zdaniem jest klasycznym objawem, jak już
Mhm. Mhm.
Mhm.
Czyli ukryją w ogóle, tak.
wcześniej tak, kryją, w sensie no to usprawiedliwiają, o może tak, no dlatego mnie okrzyczał, no bo rzeczywiście obiad miał być o 11:15, jest 11:16, obiadu nie ma, no
Mhm. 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 Mhm.
Co robisz?
Tak.
moja wina, to jak najbardziej, tak?
Tak. Dlatego powiedział, że jesteś gorszy, bo jesteś drugi w szkole w ocenach, a nie, tak już mówię, bo dzieci sobie nie wybiorą, prawda, rodziców, bo jeszcze partnerzy, zaraz przejdę do tego, że mąż, żonę sobie, czy też jak żyją ludzie sobie na kocią łapę, bo niestety tak też żyją i tkwią w takich przemocowych związkach, to oni jeszcze mogą, są na równym poziomie, prawda?
Tak.
Jeżeli dziecko wzrasta w takim domu, to ono może się do końca życia nie zorientować, że jest ofiarą, ma mniej narzędzi, tak.
Znaczy ma mniej narzędzi, po pierwsze jest dzieckiem, czyli jest no tą o wiele słabszą stroną.
Mhm.
Tak, a rodzic jest autorytetem dla takiego dziecka.
Tak, no i tak jak rozmawiamy, dorosła osoba, chociaż to jest bardzo trudne, tak, to nie można o tym zapominać, no może się wyprowadzić.
Mhm.
Chociaż mi to jest łatwo mówić, ale ma jakieś narzędzia, dziecko się nie wyprowadzi, no bo też jakie dziecko ma wybór w ramach wyprowadzenia się, tak,
Mhm. A, tak. A dziecko się nie wyprowadzi. Mhm.
no zdecydowanie, chociaż ten przykład z Poznania poda i ten już abstrakcyjnie
No właśnie.
Mhm.
brutalny, nie wiem, czy panie pamiętają, był chłopiec, znaczy to jest, znam tylko z przekazów medialnych, tak, który sam się zgłosił na policję, zostawiając list pożegnalny
Mhm.
Tak.
matce i tam chyba partnerowi, czy nie, tak, z 2 miesiące temu ojczymowi,
To było niedawno teraz, tak? Mhm.
Mhm.
że już ta przemoc wobec niego jest tak stosowana, że on woli pójść do domu dziecka niż tam przebywać.
Mhm.
No,
No to też spotkałyśmy się z taką sytuacją, prawda, gdzie dziecko odeszło z domu, zgłosiło do nauczycieli, że nie da i...
ale to jest już, to jest taka niewyobrażalnie niedobra sytuacja, że kropka po prostu.
Mhm. Ale zawsze, jeżeli jesteś osobą nieletnią i nas oglądasz i się orientujesz teraz, że jesteś ofiarą przemocy, to zgłoś się do swojego wychowawcy, do psychologa szkolnego,
Do psychologa szkolnego.
Do kogokolwiek z osób dorosłych po prostu.
dorosłych. Mhm.
O pomoc, tak? Bo to jest ciężkie.
A dlaczego?
To jest ciężka przemoc psychiczna.
Bo to jest musi być ktoś dorosły, kto pomoże, tak.
To naprawdę, żeby człowiek zrozumiał, że jest
Ofiarą. Mhm.
taką ofiarą, to To naprawdę trzeba dużo słuchać, dużo wiedzieć, dużo czekać, bo to nie
Bo najczęściej to dziecko kocha tego sprawcę,
Tak.
wiadomo, tak.
więc to jest, no jak to, ja spotkałam się z taką sytuacją dosyć niedawno, też jedna kobieta powiedziała, że ojciec stosował przemoc wobec nas, ale nikt z nas tego, właśnie psychiczną przemoc, nikt z nas tego nie zgłaszał, bo nie chcieliśmy iść do domu dziecka.
No to jest to, co przed chwilą rozmawialiśmy, no, że jaki jest wybór.
Tak, tak.
No oczywiście dom dziecka, no to jest taka ostateczna ostateczność, ale to no, można zawsze do dziadków pójść, do wujka, no ale po pierwsze, no to jest nasz rodzic, no to jest bardzo ciężkie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Druga kwestia, o której rozmawiamy, zaraz będzie poczucie winy, no bo na
Mhm. Donoszę na osobę najbliższą, to tak.
100% nie, no robię przykrość rodzicom, tacie, mamie. Trzecia rzecz, którą też nie można zapominać, nikt nie daje, jeżeli chodzi o rodzinę, no jeżeli dziecko wzrasta, rodzice są przemocowi, no to istnieje prawdopodobieństwo, nie wiem jakie, że dziadkowie, bo skądś rodzice musieli mieć takie, mogą mieć takie wzorce, skąd?
Mhm. Też mogą, tak.
No może od dziadków, więc to jest raz, a poza tym też idąc do takich dziadków, dziadkowie, z uwagi na powiązania rodzinne, no dziadkowie jednak będą dopuszczać takich rodziców, no bo są też ich dzieci, no to jest bardzo skomplikowany temat, tak ludzko
Mhm. Mhm. Oczywiście. Tak, oczywiście. Mhm.
Tak.
skomplikowany, tak? No, prawnie no to ja mogę dać 4 rozwiązania, ale te rozwiązania muszą być skuteczne, w sensie dobre dla ofiary przemocy.
Mhm.
Po prostu.
Tak, nieraz się mówi, a dziecko ma wyobraźnię, tak? A dziecko przesadza.
Nie wierzy się dzieciom, to też prawda. Mhm.
A z kolei dorosłych bardzo często ja na przykład spotkałam, że po takiej przemocy, gdzie nie masz się do kogo udać, bo nie wiesz gdzie, z taką przemocą psychiczną, no, są różne choroby, prawda? I nerwice. Doprowadza czasami to do samobójstw, bo nie może sobie poradzić.
Zwłaszcza jeżeli chodzi o dzieci.
Psychicznie. Tak.
Ale też to, o co my, bo też mamy czas ograniczony, myślę, że przy tej przemocy psychicznej warto by było poruszyć kwestię, dwójka dorosłych spotyka się ze sobą i osoba, która jest sprawcą, nawet jeżeli robi to nieświadomie, na początku się nie ujawnia. Na początku te osoby są urocze, fantastyczne i w ogóle.
Mhm. Mhm.
Później się robi dramat, ale na końcówce tego dramatu znowu się robi fajnie i to się chyba nazywa cykle przemocy. To u Was na stronie coś takiego.
Tak, dokładnie, ale to zanim przejdziemy do cyklu przemocy, to co ja widzę i co też w poradniku jest, oczywiście rozmawiamy o tym, <clears throat> o tych początkach cały czas, no nie rozmawiamy, chociaż To też może mieć zastosowanie, często ma zastosowanie do późniejszych spotkań, znaczy do późniejszego tego etapu, jak ta przemoc jest już tak bardzo rozwinięta, że jest to to współuzależnienie, o którym rozmawialiśmy.
Mhm. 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 Mhm.
Pierwszą rzeczą moim zdaniem są, tak jak w przemocy, tej delikatnej przemocy fizycznej, jest zdanie sobie sprawy z problemu.
Mhm.
No niestety to jest pierwszy krok.
Mhm.
No rozmawiamy zawsze, no czy przynajmniej moja perspektywa jest od osoby, ofiary takiej przemocy, zdanie sobie sprawy i później poszukanie rozwiązania.
Mhm.
Tak? Jeżeli to jest przemoc psychiczna, tak jak Pani mówi, na początku tego spotykania się, na początku tego związku, no to mamy no, jedno jest bardzo proste narzędzie.
Mhm.
Początek spotykania się, osoba mi nie pasuje, no to kończę <laughs> tą znajomość.
Ale najczęściej te osoby są urocze.
No tak, no ale to po jakim czasie się ujawnia, tak?
Mhm.
No jeżeli po 6 miesiącach, no to tych uczuć, się śmiejąc troszkę, nie jest tak dużo zainwestowanych, żeby tego nie skończyć, a jeżeli tych uczuć jest bardzo dużo zainwestowanych, oczywiście to wszystko zależy od konkretnego przypadku, konkretnych osób, no to pomoc psychologiczna i to pomoc psychologiczna dwóch stron, no bo tutaj do tanga trzeba dwojga, jak śpiewa artysta, no to jedna osoba musi sobie zdać zdać sobie sprawę z problemu i postarać się z drugą osobą ten problem rozwiązać, tak?
Mhm. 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 Człowieka, od człowieka po prostu. Mhm. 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 Sprawę, tak. Mhm.
Bo to tak, albo się rozejść, tak?
Albo się rozejść.
No bo jeżeli jest sprawca takiej przemocy, tak jak cały czas tutaj podkreślamy, on może nie wie, że jest sprawcą przemocy, taka osoba.
Mhm. Bardzo często, tak, zwłaszcza przy przemocy psychicznej, przypuszczam, że wiele osób nie wie.
Tak, bo są to złe
Wiele osób nie wie, ale wiele
Mhm.
wzorce.
osób wie.
Ale wiele osób nie wie, prawda?
Jeżeli wie, no to moim zdaniem
To już jest
No tak jak mówicie, tak?
wie, czyli ma złą wolę,
<laughs>
po prostu.
<laughs> mówiąc od razu.
No tak, ale tak jak mówicie, tak poznaje kogoś, jest cudowny, to jeżeli się zmienia bardzo szybko, to znaczy, że on sobie zdaje sprawę, co sprawia mu przyjemność, tak?
Może nie. Może nie. No właśnie nie.
I teraz tak narozrabia i ja odchodzę od niego, tak? No mówię tak po prostu, on czy ona odchodzi od drugiej osoby i ten człowiek zdaje sobie sprawę, że nagle straci, tak?
Mhm.
I znowu jestem cudowny, kupuję kwiatki, prezenty i ktoś się zastanawia, chyba się pomyliłem, czy pomyliłam, tak? Chyba on jest jednak dobry.
Ale ta osoba tak nadal może sobie nie zdawać sprawy z tego, że to jest przemoc. Tylko po prostu na początku się...
No byłem zdenerwowany, wybuchłem.
Tak, dokładnie. Ta osoba sobie może nie zdawać sprawy, że to jest przemoc.
No to też tak może być.
Wyniosła, jeżeli ktoś się napatrzył na takie rzeczy w domu i później nigdy nie trafił na terapię i nikt mu nie powiedział, że to są niepożądane zachowania.
No bo może nie wiedział, że są terapie.
Tak, no mówię, że nie trafił.
Dlatego rozmawiamy teraz, żeby dotrzeć do osób, które, żeby sobie zdały sprawę i tak, dokładnie rozwiązały ten problem, bo to tkwi w takiej osobie, ale nie jest, Nie oceniamy, tak?
Właśnie po to to nagrywamy, żeby dotrzeć, tak. I poszukały pomocy. Mhm.
No, nie może być to wina tej osoby.
Tak.
No, w sytuacji, o której pani powiedziała, że zdaje sobie sprawę, że jest sprawcą przemocy, no to robi to z premedytacją.
No tak.
Mhm.
Zamiar kierunkowy, <laughs> bezpośredni, czyli karygodne jak najbardziej, tak?
Tak, ale tak też jest.
Tak też jest, ale obawiam się, że w kwestii przemocy psychicznej będę się upierać, większość ludzi nie wie.
No może i tak, może.
Więc wracając teraz do tych cyklów przemocy, jak to wygląda?
Mhm.
To wygląda tak, że na początku przemoc jest stosowana w mniejszym troszkę natężeniu.
Mhm.
Ofiara przemocy stara się tłumaczyć sprawcę, w sensie, no to był zmęczony, zdenerwowany, spóźniłem się, spóźniłam się, nie zrobiłam tego obiadu przysłowiowego.
Mhm. Mhm.
I później ta przemoc z drugiej strony narasta. Przy zmianie podstawy ofiary przemocy do przechodzenia w bierność. Później jest eskalacja tej przemocy, wybuch tej przemocy.
Mhm.
I jest to, co pani z kolei powiedziała, jest faza tak zwanego miesiąca miodowego, czyli przeproszenie, mocne postanowienie poprawy, które trwa do kolejnego rozpoczęcia cyklu, czyli narastania tej frustracji przemocy tej wobec ofiary.
Czyli jeżeli zaobserwujemy, że gdzieś w rodzinie czy w tym najbliższym naszym środowisku domowym coś takiego się dzieje, to nie ma co liczyć, że to się zmieni, jeżeli nie będzie interwencji tutaj jakiejś po prostu.
Znaczy musi ktoś, może nie tyle interwencji, powiedziałbym, musi być impuls z zewnątrz, impuls z zewnątrz do zmiany w takim sensie dzwonek po prostu.
Do zmiany. Mhm. Mhm.
Słuchajcie, to nie wygląda tak, jak powinno, to nie wygląda tak, jak powinno.
Mhm. Ale też bardzo ważne, bo mogą nas oglądać osoby, które są sprawcami, bo teraz jeżeli oglądają nas ofiary, no to macie bardzo jasne narzędzie, wejdźcie, macie poradnik na stopprzemocy.org.pl,
Kropka org, tak.
.org, tak? I wejdźcie na stronę i sprawdźcie, ale nie załamujcie się, jeżeli dzisiaj się zorientowaliście, że jesteście sprawcą przemocy, ponieważ jeżeli ktoś dobry w sercu dzisiaj się zorientował, że jest sprawcą przemocy, może się załamać. I może powiedzieć, tyle krzywdy zrobiłem, że to z tego już nie ma wyjścia, co nie jest prawdą, bo nie ma sytuacji bez wyjścia.
Jeżeli ktokolwiek się zorientuje teraz, że jest sprawcą przemocy, no to chyba osiągnęliśmy jakiś sukces, no bo tak jak <laughs> cały czas rozmawiamy, na początku ta osoba musi sobie zdać sprawę, na zdanie sprawy jest takim pierwszym krokiem do rozwiązania problemu.
Mhm. I do wyjścia z sukcesem z tego problemu.
Tak, dokładnie.
Więc...
No i na
A bo
Pozytywnym aspektem.
takim akcentem <laughs> będziemy kończyć.
mama pilnuje czasu.
Jeszcze raz dziękujemy bardzo panu, że jest pan z nami i z naszymi widzami.
Dziękuję bardzo.
I myślimy, że nie wyczerpaliśmy tematu, więc na pewno jeszcze raz się spotkamy, albo
Na pewno nie, bo to
A
dwa.
bardzo z miłą chęcią.
spotka się pan z nami jeszcze?
Bardzo dziękujemy.
O, jak nam miło. <laughs> Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.